Witam wszystkich. Przesyłka z AliExpress. To są słuchaweczki. Powiem, że ta przesyłka mi kosztowała 41 groszy. Bo po raz kolejny myślałem, że będzie kolejny ręcznik w tej grze Grow to Get. Grow to Get. A się okazało, że tym razem słuchawki. To jest taka gierka. Planuję podarować komuś to. Ja będę musiał sprawdzić, czy to działa w ogóle, czy się paruje. Jakaś korespondencja CB Radio się odezwało. Ale chyba już Wi-Fi się uruchomiło do licha, bo no tak, taka gierka właśnie z podlewą bawełny. To jest właśnie to. I teraz tak, rozpakujemy to. Gdzieś mi zginęły te nożyczki, gdzieś wcibiłem większe nożyczki podczas remontu. Ja się coś tam gadam do siebie. Ale tak niemiło było. Nie będę tu wspominał może za bardzo. O, są takie słuchawki właśnie. Tylko teraz trzeba je będzie sparować. O, i tutaj mają ładowanie. A to trzeba by rozpakować jeszcze. Jedną folijkę. No i tu się tak. Pasowałoby je naładować teraz. Ale sprawdzimy jeszcze, czy to się paruje w ogóle. Czy to pasuje? Ciekawe, że gniazdo mi tu nie pasuje. Heh. Co to jest za gniazdo? To mi się wydaje, że to jest gniazdo te. Jakby iPhone'a. To nie jest gniazdo USB. Tylko jest to... A, bo jest kabelek. Tak, to jest z iPhone'a. Dedykowany kabelek. Dobrze, że ten kabelek dołączyli, bo nie wiem, czy taki posiadam. Mam też solarną ładowarkę.
Patrzę z której strony. Czy to jest obustronne gniazdo, czy to jest jednostronne? Styki może z tej strony. O, tu się ładuje, dobra. Ładuje się w porządku. A zobaczę z drugiej strony, jak podłączę, czy też będzie się ładować, czy nie. Obustronne jest to gniazdo. Nie używałem tego gniazda zazwyczaj, bo iPadów nie używam. Już tu się. Także mówię, na razie muszę to naładować, później trzeba to będzie sparować. 41 groszy cena tych słuchawek. Zobaczymy, jak to długo zadziała, podziała. Dziękuję za uwagę.